Siemano, jestem dzisiaj na torze w Rumianku, który nazywa się Dirt Bike Arena. Będzie się działo, bo jestem tutaj pierwszy raz. Tutaj macie subika, moje social media, no i jedziemy. W dużym skrócie opowiem wam, co tutaj się znajduje. Tor crossowy, mały, ale super przyjemny i tor super enduro, na którym się odbywał Puchar Polski. Także nieźle, nie? No to zaczynam od obejścia całego toru super enduro. Tutaj się zaczyna. Tutaj mamy taki gapik. Następnie mamy taki stoliczek. Tyle przelotu. Może dzisiaj spróbuję go przelecieć. Następnie idąc mamy tutaj takie kamienie wielkie. Dzisiaj chyba ich nie przejadę. Może następnym razem będę próbował. Ciężko je przejść na piechotę, a co dopiero przejechać motocyklem. I tutaj można sobie wybrać taką linię albo taką. Tutaj jest łatwiejsza. Jest mniej kamieni, ale za to tutaj na końcu jest taki wielki. A tutaj ta trudniejsza jest taki objazd. I tutaj jedziemy dalej. Zjeżdżamy tutaj w dół. I jest taki, no na przykład może nam telefon wypaść z kieszeni. Tutaj jest taki podjazd i taki wyskok tutaj na płaskie. Z tego będę pewnie skakał. Idąc dalej jest taka fajna duża belka. A jeszcze dalej taki stos belek, który można przeskoczyć. Tutaj ktoś leci, ale nie tutaj. I tutaj mamy dwie drogi do wyboru. Taka ściana, która ma dobre pół metra. Tutaj takie schodki już wyjeżdżone. I następnie duże, duże opony. A za to jakbyśmy pojechali tą półmetrową ścianką, to byśmy skrócili i nie będziemy musieli jeździć oponami. Tutaj taka mega duża belka, minimalnie wkopana. A tutaj właśnie takie trzy wielkie Trzy wielkie muldy, belki. Następnie idąc, tutaj mamy Matrixa, łatwiejszą drogę i cięższą drogę. Kto jak woli. Tutaj mamy taki X, tutaj mamy taką jedną belkę, tutaj mamy takie dwie, tutaj mamy taką jedną. Idąc dalej, tutaj mamy taki podjazd, a tutaj trzeba skoczyć. I tu już się Matrix kończy, a tutaj dopiero tu po tej belce się kończy. Idąc dalej, mamy tutaj taką bandę i taką dużą właśnie kłodę, która jest podparta jedną mniejszą. I idąc dalej, następną kłodę, dosyć dużą, a następnie mamy takie opony, które można skoczyć albo przejechać normalnie. A idąc jeszcze dalej, po jednych oponach mamy takie dwie, tutaj i tutaj. Można je albo przejechać, albo przeskoczyć. Idąc jeszcze dalej po podwójnych oponach, o, tutaj się ciężko podchodzi, mamy taką właśnie rurę. I tutaj jest mega stromy zjazd. Idąc dalej mamy bandę, następną bandę i tutaj mamy następne kamienne rury. Mamy łatwiejszą drogę, taką z podkopanym, albo tutaj taką trudniejszą bez podkopanego. Tutaj musi być cały czas otwarty gaz. No i co, dotarłem do tego samego miejsca i tak to właśnie wygląda na torze Super Enduro w Rumianku. Przeszedłem już cały tor Super Enduro, więc teraz jakoś muszę wrócić na parking. Już wiem, jak to zrobię. Przyjechał do nas Leon i teraz sobie jeździmy na jego MRF-ie. <laughs> Leon prowadzi, a ja siedzę z tyłu. Wow! Dobra, dawaj do auta. <laughs> Dzięki za przejażdżkę. No to co? Najpierw na rozgrzewkę biorę tor motocrossowy, a później, żebym popróbował swoich sił na przeszkodach, wezmę na tor Super Enduro. Także lecimy.
Dalej gonię cię.
No gdzie on mi się wepchnął? Już tak się nie robi, no! Tak się nie robi!
A co?
No jedziesz mi, kurde, na kole i mi wjeżdżasz, kurde!
Miałem włączyć migacz?
Ale wypchnąłeś mnie!
Jak cię wypchnąłem?
No wypchnąłeś mnie za mapy!
No gdzie? Co ty gadasz?
No musiałem hamować cały czas!
No, bo byłem szybszy.
Dobra, jedź.
Jedź za mną.
Przejdźcie się teraz jedno kółko po torze Super Enduro z moim tatą.
No i to jest cały tor.
No to co, przyszedł czas na tor Super Enduro.
Ach. Od pionowej strony! Wygięło mnie! <laughs>
No cóż, pierwszy raz jedziesz to.
No nie wiem, no. Wow! Nie! Nie! Nie!
Pamiętaj, żeby przednim kołem dotknąć. Tak, właśnie tak. Ale więcej gazu, żeby cię wybiło. Bardzo dobrze. No, perfekto.
Zaszło słońce, zrobiło się ciemno, więc czas wracać do chaty. Mam nadzieję, że moje przejazdy Wam się spodobały. Siema!